Wyciszmy się. Odnajdźmy powagę człowieka w sobie. I u- uwolnijmy tą powagę, bo tak uwalniam ludzkie ego, które mówiło mi, jak mam się zachować, które mówiło mi u, o warunkowości. Kocham prawdę boskiego dziecka we mnie i w ten sposób łączę się z tym wewnętrznym dzieckiem, z prawdziwym dzieckiem miłości, którym ja jestem. Kocham dar i uczucia tego dziecka. Kocham wibrację radości, na której się skupiam, którą głęboko się przenikam. Odnawiam tę pamięć, bo to ja jestem miłością. I w tej radości tworzę nowy świat, tworzę wewnętrzne królestwo. Ono powstaje we mnie i z radością dziecka maluję je w swojej wewnętrznej obrazowości. Kocham tę prawdę wewnętrznego przebudzenia i tę radość daję sobie. Głęboko ją przenikam, odczuwam, ale już nie śmieję się tylko umysłem człowieka, ale doświadczam tej radości w moim sercu. Odczuwam, że raduję się w tym sercu, że wymykam się programom, zachowaniom, że muszę się uśmiechać, bo inni się śmieją. Prawdziwa radość Boga jest w moim sercu. I teraz dostrzegam ten uśmiech na każdą prawdę świata, który odchodzi, na każdą prawdę, którą widzę, bo wiem i czuję, że ta prawda jest we mnie, że to ja tworzę ten świat, a radość, którą przyjmuję, pomaga mi zmierzyć się z moją nauką. Dlatego uwalniam wibrację radości we mnie. Głęboko przenikam tą radością każdą komórkę i odczuwam, że ta radość płynie z serca do serca, że to jest wibracja prawdziwej mej natury.
Kocham i odczuwam to głęboko, że w ten sposób tworzę siebie na nowo. Uwalnia się powaga człowieka dorosłego, uwalnia się, uwalniają się zachowania, które mówiły mi warunkowo, kiedy się uśmiechać, kiedy być smutny. Naprawdę jestem wolną doskonałością i wydostaję się ze wszystkich schematów. Na wzór tego dziecka, które jest wolne, które podskakuje, które skacze, które zajmuje się tym, czym chce, bo ono jest wolne i takie dziecko widzę w sobie, takim dzieckiem się staję. I to jest prawdziwe uwolnienie, które czuję, które wdrażam w moją rzeczywistość istoty nowej ziemi, którą przebudziłem w sobie. Kocham. Okej.